Sezon jesienny powoli chyli się ku końcowi. Większość obecnych serii żyje już na 7-8 odcinku i jest dość poważnie rozkręcona. Ten sezon moim skromnym zdaniem to jeden z najlepszych, jakie przyszło mi oglądać, ze względu na ilość dobrych anime. Obecnie śledzę powyżej 10 jednocześnie i dlatego chętnie wam przybliżę, żebyście mogli dokonać wyboru, w co warto zainwestować wasz czas. Serię posegregowałem według mojego uznania i tego, co najbardziej mi się obecnie podoba. Jeśli według was ominąłem jakieś ważne tytuły, albo zaskoczył was jakiś z moich wyborów, dajcie znać w komentarzach. Jako że jest to pierwszy taki film, uwzględniam również serie z poprzedniego sezonu, które nadal są emitowane. Miejsce 10. Fire Force. Fire Force to typowa seria shonen, w której główny bohater Shinra dołącza do drużyny strażaków, dzięki której będzie się w stanie rozwinąć i dokonywać heroicznych czynów. Akcja dzieje się w przyszłości w Tokio i tematem wiodącym jest ogień, a dokładniej fakt, że dużo osób ulega samospaleniu. Starsze osoby zazwyczaj zmieniają się w piekielne potwory zwane infernalami, a młodsze potrafią w jakiejś wersji kontrolować nowe moce. Na przykład Shinra emituje strumienie ognia ze stóp. Animacja i kreska wygląda bardzo ładnie, zwłaszcza gdy pokazany jest ogień lub stroje strażaków z ich charakterystycznymi niebieskimi paskami. Setting, czyli świat użyty w serii, jest dość interesujący, pomimo małej ilości informacji, jaką otrzymujemy na początku. Postacie w ósmej kompanii to fajna mieszanka różnorodnych charakterów, co sprawia, że każdy odcinek zawiera nie tylko interesujące gagi, ale i różne podejście do scen walki. Miejsce 9. No Guns Life. Główny bohater ma zamiast głowy rewolwer, a jego zawód to resolver. 10 na 10.
Czy w Japonii skończyły się pomysły na rysowanie twarzy?
Nikt z jego znajomych nawet nie wie, gdzie ziomek ma oczy, co powoduje kilka zabawnych sytuacji. Przyznam się, że chwilowo widziałem tylko 3 pierwsze odcinki, ale to wystarczyło, żebym postawił tą serię ponad Shokugeki czy My Hero Academia. Ciemny, cyberpunkowy klimat opowiada historię detektywa rozwiązującego problemy powodowane przez modyfikowanych cyberwszczepami ludzi. Klimatem przypomina Battle Angel Alita, który w tym roku pojawi się na ekranach kin. Korporacja, która nie dba o ludzkie życie, slumsy, mafia i cyborgi. Czego chcieć więcej? Miejsce 8. Ascendance of a Bookworm albo Honzuki no Gekokujou Shishio ni naru tame ni wa shudan wo erande iraremasen. Pierwszy isekai na mojej liście, czyli tak zwany inny świat. Urano, która kocha książki, umiera w naszym świecie i jak to zwykle bywa w anime, odradza się magicznie gdzie indziej. Tym razem trafiło na schorowaną młodą dziewczynkę z biednej rodziny w świecie, który wygląda na średniowieczny. Jako mul książkowy Urano jest przerażona brakiem dostępu do jakichkolwiek lektur, więc szybko zaczyna działać, by tą sytuację naprawić. Seria jest bardzo ciepła i uczy dużo o procesie tworzenia nowych rzeczy, plus dotyka tematów kupieckich, które mnie osobiście zawsze bardzo interesują. Jest to zdecydowanie jedna z fajniejszych serii fantasy w tym sezonie, z ciekawą główną bohaterką, która musi się odnaleźć i zaadaptować w nowej sytuacji.
Miejsce siódme. Cautious Hero. The hero is overpowered but overly cautious. Wyobraźcie sobie, że nagle zostajecie przywołani do innego świata i dziewczyna, którą widzicie po raz pierwszy, mówi wam: hej, jesteś wybrańcem i ocalisz ten świat przed królem demonów. Chodź, wskakujemy w portal i jedziemy. Czy waszą odpowiedzią będzie: czekaj, czekaj, najpierw to ja się skoksać muszę, klata, plecy, barki, a dopiero później jakieś demony. Tak zaczyna się nasz zbytnio ostrożny bohater, który jest przepakowany. Powiem wam, że już dawno mnie tak anime nie ubawiło, zwłaszcza jeśli się gra trochę w gry MMO. Główny bohater o imieniu Seiya jest gotów na wszystko i wszędzie, a sytuacje, które dzięki temu powstają, są nieoczekiwane i przezabawne. Jego towarzyszka bogini Ristarte, pomimo swojej krzykliwości, ma jeden z większych arsenałów mimiki twarzy, dzięki której nieraz parsknąłem śmiechem. Miejsce szóste. Sword Art Online Alicization War of Underworld. A Sword Art Online, seria, którą albo się kocha, albo nienawidzi. Seria, która ma wiele problemów i słabszych sezonów. Obecna fabuła jednak jest dość dobra, a produkcja i muzyka tylko dodają klimatu. War of the Underworld to kontynuacja Alicization, więc jeśli nie widzieliście jeszcze pierwszego sezonu, to zacznijcie tam. Obecna historia dzieje się w nowym świecie fantasy, który jest hodowlą dusz zwanych jako Fluctlight, czyli żywych NPC. Świat jest na skraju zagłady i prowadzi wojnę pomiędzy dobrem i złem. Rycerze, potężna magia, fajne walki i świat a la MMO. Czy Kirito da radę tak jak w poprzednich sezonach? Miejsce piąte. Dr. Stone. Dr. Stone to zdecydowany hicior z poprzedniego sezonu, który oferuje nam nowego geniusza jako głównego bohatera. Senku wygląda i zachowuje się jak tak zwany evil genius, ale jego serce jest tak duże jak jego intelekt. Fabuła serii osadzona jest w przyszłości, po upadku cywilizacji. Upadek spowodowany został faktem, że wszyscy nagle zmienili się w kamień. Milenia później kilku osobom udaje się ożyć, no i czas odbudować wszystko, co straciliśmy. Seria głównie skupia się dookoła wynalazków i tworzenia nowych rzeczy. Senku tłumaczy proces konstrukcji i wspiera się pomocą wszystkich dookoła niego. Oferuje też ciekawe zagadnienia moralne odnośnie tego, czy warto wskrzeszać nasz obecny świat. Miejsce czwarte. Chihayafuru 3. Chihayafuru to anime o grze karcianej i turniejach. Jest to też anime o miłości, pasji i próbie odnalezienia samego siebie. Bardzo bliskie mojemu sercu i zakochałem się w nim od pierwszego sezonu. Jeśli nigdy go nie widzieliście, to serdecznie polecam. Karty reprezentują 100 legendarnych wierszy. Rozkłada się po 25 przed sobą, a następnie, gdy jeden jest wyczytany, należy go wybić z pola. Kto szybszy, ten lepszy i można mierzyć w wiersze przeciwnika. Pamięć, korelacja pomiędzy tym, co słyszymy, widzimy i szybkość naszej reakcji sprawia, że każda gra jest bardzo wymagająca. Postaci w serii są bardzo kolorowe i nie można im nie kibicować, gdy stawiają czoła kolejnym wyzwaniom.
Miejsce trzecie. Psycho-Pass 3. Hermetyczny świat w przyszłości kontrolowany przez system Sibyl. System ten potrafi zidentyfikować, czy ktoś dokona przestępstwa, czy nie i aresztować go na podstawie podejrzenia. Sezon trzeci kontynuuje historię i przedstawia nam dwóch nowych inspektorów z Biura Ochrony Społecznej. Jeśli rzuciliście Psycho-Pass po bardzo słabym drugim sezonie, to czas wrócić. Sezon trzeci na dany moment jest bardzo fajny i ma własną, niezależną historię zbudowaną dookoła nowej, sekretnej grupy. Przed zaczęciem tego sezonu warto obejrzeć też film pełnometrażowy i trzy dłuższe odcinki serii Sinners of the System, ale nie jest to obowiązkowe. Każdy odcinek w obecnym sezonie to soczyste 40 plus minut zawierających wartką akcję i dochodzenia. Czy nasi bohaterowie znajdą to, czego szukają? Czy uda im się zachować neutralny kolor Psycho-Passu i nie skończyć pod zamknięciem? Miejsce drugie. Babylon. Babylon to zdecydowanie seria dla dorosłych. Porusza cięższe tematy społeczne i posiada ostrzeżenia przed kilkoma odcinkami. Historia zaczyna się, gdy prokurator Zen Saizaki organizuje nalot na firmę farmaceutyczną, która złamała kilka praw. Niby rutynowa kontrola, ale wszystko zaczyna się szybko komplikować po znalezieniu dokumentu zalanego ludzką krwią i ozdobionego wydrapanymi literami. Od tego momentu wydaje się, że pod każdym kamieniem, który zostanie podniesiony, jest nowy i każda odpowiedź, jaką uzyska, sprawia, że ma dwa nowe pytania. Seria ma niesamowicie szybkie tempo i po każdym odcinku musiałem zbierać szczękę z podłogi. Obecnie jest przerwa i bardzo dobrze, bo nie wiem, czy byłbym w stanie oglądać dalej od razu. Wgniata w ziemię, więc zdecydowanie polecam. Miejsce pierwsze. Vinland Saga. Jedyna seria na dzisiejszej liście, gdzie znałem fabułę z mangi. Zazwyczaj jest to dla mnie duży minus, bo nic nie jest w stanie mnie zaskoczyć, jak oglądam. Pomimo tego Vinland Saga się bardzo dobrze broni. Historia jest fantastyczna i warto ją poznać w jakiejkolwiek formie. Młody chłopiec Thorfinn zostaje wciągnięty w wir wydarzeń, który wyrwie go z ciepłego domu na Islandii i zaprowadzi do targanej wojną Anglii, w większości podbitej przez duńskiego króla Svena. Jakość animacji i kreski jest bardzo wysoka, co sprawia, że ogląda się wyśmienicie. Sceny walki są zrobione z rozmachem i możemy się przy okazji nauczyć nieco historii. Czy Thorfinnowi uda się osiągnąć zemstę, której tak bardzo szuka, czy zostanie pochłonięty przez ognie wojny? Dowiemy się już niedługo. I to tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie za oglądanie. Dajcie znać w komentarzach, czy coś Was zaskoczyło, czy było jakieś anime, które ominąłem, albo jakieś, którego się nie spodziewaliście. W przyszłości planuję nagrać wideo odnośnie sezonu zimowego 2020 i co będę chciał obejrzeć w tym sezonie. Wy też dajcie znać, czego oczekiwalibyście w związku z anime na tym kanale. Ale ode mnie to wszystko. Dzięki wielkie jeszcze raz. Do zobaczenia w przyszłym wideo.